Dzisiejszy dzień to bardzo ważny dzień dla Grupy Azoty. To dzień, kiedy spotykamy się po, po roku na gali odznaczeń. Rozpoczynamy Dni Chemika, czyli nasze zakładowe święto, święto, podczas którego spotykamy się z pracownikami, z zaproszonymi gośćmi, ale także kolejnego dnia podczas pikniku z rodzinami i z mieszkańcami Kędzierzyna-Koźla. Dzisiejsza uroczystość to przepiękny moment, w którym możemy zaprosić znamienitych gości, którzy dzisiaj dopisali, którzy nas odwiedzili i uświetnili naszą uroczystość. Ale to też wspaniała okazja do uhonorowania naszych wybitnych pracowników za ich ciężką pracę, za ich dokonania, za ich wkład w rozwój spółki. Wiemy, że to wybitne jednostki, które zasłużyły indywidualną pracą na te nagrody. Ale też wiemy, że to reprezentanci poszczególnych grup, zespołów, biur, jednostek, departamentów i to też niejako nagroda dla tych grup, dla tych zespołów. To też wzruszające chwile, wzruszające momenty, osoby, które pracują dosyć długo, bo to też chcemy uhonorować, że ktoś przychodzi do nas i zostaje w naszej firmie. To też super moment, żebyśmy uhonorowali ambasadorów Grupy Azoty, bo nagroda Złoty Kłos to nagroda za zasługi dla całej Grupy Azoty ZAK S A. I klub ZAKSA S A, klub siatkarski Mistrzów Europy, to najlepszy ambasador nie tylko polskiego sportu i Polski, ale Grupy Azoty i, i Kędzierzyna-Koźla. I chcieliśmy uhonorować tych głównych trzech ambasadorów, dzięki którym Grupa Azoty była najpopularniejszą marką w świecie sportu przez ostatnie tygodnie i miesiące. Tymi osobami zostali pan Sebastian Świderski, pan Piotr Szpaczek i trener Gianni Cretu. Serdecznie im dziękujemy za zaangażowanie i zasługi dla Grupy Azoty.
Kulminacją naszej uroczystości był występ akustyczny wspaniałego artysty.
One and only, jedyny taki przewspaniały, przecudowny, który teraz zawładnie naszą wyobraźnią. Tomasz Organek. Wielkie brawa. Zapraszamy.
Głupi ja, głupi ja jej chłop, nie głupia ona mnie, nie głupia diabeł i miot, nie głupi. Ojciec dał, pieniędzy dał, co miał, pomiędzy niebem, piekłem, ziemią ojciec dał. Ej! W śmiertelnej pościeli leżał do niedzieli, aż na łóżko wstał i kazał przyjść i mówi: masz tu synku, masz co mam ci dam, do miasta jedź tam, żonę znajdź i nie bądź sam. I dobrze, dobrze mówił, zaraz potem zmówił ksiądz pacierze, niechaj pokój będzie z nim, niech będzie, niech już będzie, co ma być, to będzie. I kapotę wziąłem i splunąłem w tył na szczęście. Głupi ja, głupi ja jej chłop, nie głupia ona mnie, nie głupia diabeł i miot. Głupi ja, głupi ja jej chłop, nie głupia ona mnie, nie głupia diabeł i miot. Yeah.